W tym czasie myśli ShirØ. Fajnie by było zacząć Anime Casters w inny sposób niż zawsze. W tym czasie myśli Matiego.
Och, a więc to ShirØ myśli o przywitaniu. Moja moc czytania w myślach jest taka przydatna. Teraz widzę, że mu zależy. <clears throat> No wiesz, ShirØ, tak sobie myślę, że powinniśmy dziś zacząć Anime Casters w inny sposób.
NANI?! I właśnie o tym dokładnie jest Spy X Family. Witamy.
Witamy.
Tak jak zauważyliście, nasze przywitanie było bardziej okazjonalne, żeby pokazać wam,
Bardziej okazjonalny temat.
więc przedstawiliśmy to sketchem. <laughs>
Jak wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Z tej strony mówił. <laughs>
Przestań! To miał być inny sposób przywitania!
Ale to już jest pożegnanie.
Więc pewnie jesteście ciekawi.
To był tylko sketch. Ty chcesz jeszcze coś więcej robić w tym odcinku?
Tak, porozmawiajmy o Spy X Family.
Spy X Family, a cóż to?
Jest to nowa manga, która wychodzi w Jumpie, czyli jednym z najpopularniejszych magazynów mangowych, shonenowych kierowanych dla chłopców.
Nie mogę uwierzyć. Czy wychodzi jako dwutygodnik?
Tak, skąd o tym wiedziałeś? Widzę, że przygotowałeś się do tego materiału.
Nie wierzę. Nie chcesz chyba powiedzieć, że jest też dostępna równocześnie z japońskie wydanie na Manga Plus po angielsku.
Co? A więc taki serwis jak Manga Plus udostępnia nam skany, które możemy czytać na bieżąco?
Nie mam pojęcia, wiem tylko to, o czym pomyślałeś.
<laughs> No nie!
<laughs>
<laughs> Dokładnie, za pomocą serwisu Manga Plus, który codziennie
Tak, codziennie wrzuca nowe rozdziały.
wrzuca nowe materiały, rozdziały z różnych mang. Możecie je czytać na bieżąco.
Po angielsku i hiszpańsku, jeżeli ktoś woli bardziej egzotyczne klimaty. Hola, amigo.
Zawsze chyba dostępne są 3 pierwsze rozdziały i 3 ostatnie, które wychodzą na bieżąco.
Wiesz co, no jeżeli chodzi o samą Mangę Plus, to w dwóch słowach jest to, bo nie wszyscy mogą wiedzieć, jest to oficjalna aplikacja Jumpa, która udostępnia angielskie tłumaczenia mangi, no właśnie, jak mówiliśmy, równocześnie z japońskimi. I tak jak właśnie to jest wspomniał ShirØ, jest dostępne kilka, jakby to się różni między mangami, nie wiem czemu, niektórych na przykład 6 ostatnich, niektórych 4 ostatnie, nie wiem skąd to się bierze, przynajmniej 3,
Aha. Może właśnie chodzi o tygodniki albo dwutygodniki.
możliwe. W każdym razie no, jest dostępnych kilka pierwszych rozdziałów i kilka najnowszych, dzięki czemu możesz albo na przykład zapoznać się z danym tytułem, zobaczyć sobie początek, czy ci się podoba i wtedy ewentualnie kupować, czy tam gdzie indziej czytać. Albo możesz tak na przykład jak ja robię z niektórymi tytułami, czytać sobie na bieżąco, po prostu wychodzi nowy rozdział, czytam i tak w kółko.
I właśnie dzięki tej aplikacji stwierdziliśmy, że to jest odpowiedni moment, żeby polecić wam ten tytuł, o którym jest dzisiejszy odcinek.
Dokładnie, bo Spy X Family, o którym chcemy mówić, jest bardzo świeżą mangą, ma lekko ponad miesiąc i wyszły do tej pory 5 rozdziałów. W tym tygodniu wychodzi 6, albo w przyszłym, nie jestem pewny.
Tak, 5. Dzisiaj skończyłem piąty i jestem happy.
I może zanim zaczniemy mówić o samym Spy X Family i dlaczego nam się podoba, albo dlaczego nam się nie podoba,
Już chciałem o tym mówić.
to chciałbym wspomnieć tylko, że to jest bardzo fajne uczucie czytać sobie jakąś mangę od początku.
I powstawania, tak?
Od pierwszych rozdziałów, jakby z biegiem lat czytać kolejne rozdziały, widzicie, jak to się rozwija. Potem na przykład zapowiadają anime na podstawie tej mangi. To anime może okazać się sukcesem i po prostu, no jest to naprawdę świetna przygoda, bo w ogóle człowiek się o wiele bardziej przywiązuje do takiego tytułu.
A spodziewamy się, że 3-4 lata pewnie Spy X Family dostanie swoją adaptację.
Pewnie dostanie swoją adaptację, bo jest na to dość duże szanse moim zdaniem.
Jesteśmy w stanie to stwierdzić po 5 chapterach.
Tak, to by się, no dobrze to będzie wyglądało w wersji animowanej może tak.
Będzie to bardzo dobrze wyglądało.
Z dźwiękiem, z efektami wizualnymi i tak dalej. Ale w każdym razie to, co chciałem powiedzieć, to ja na przykład mam coś takiego z Doktorem Stone'em, który w przyszłym sezonie dostaje swoje anime. I jestem tak podjarany, że manga, którą czytałem praktycznie od samego początku, teraz jakby staje się popularna. I polecamy wam wskoczyć w jakiś tytuł. No i właśnie takim dobrym tytułem, do którego możecie sobie wskoczyć i sobie czytać sobie od początku, jest Spy X Family.
Który jest tytułem komediowym.
To jest tytułem komediowym, trochę akcji.
Przygotowałeś się na temat autora i tak dalej?
Oczywiście, że tak.
To super, bo ja nie.
Jeżeli chcecie usłyszeć krótką notkę informacyjną, to zarówno za rysunki, jak i scenariusz odpowiada jedna osoba i jest to Tatsuya Endo.
O! Ej, bardzo... To nie jest taki częsty zabieg, gdzie scenariusz i rysunki ma jedna osoba.
W mangach jest jeszcze w miarę częsty, w innych komiksach już jest bardzo rzadki. W mangach to się zdarza, nie? No są takie tytuły, ale no coraz...
No. Ale wiesz co? Jestem zaskoczony ze względem, że fabuła jest według mnie całkiem wysokim poziomie i rysunki też są całkiem ładne.
No widzisz. No i w każdym bądź razie tutaj
Czy to jest ten tak zwany geniusz? <laughs>
nasz pan Endo do tej pory wydał 3 tytuły. Jeden z nich był one-shotem, jeden miał 9 rozdziałów, trzeci miał 21 rozdziałów, czyli nigdy mu się nie udało stworzyć czegoś, co miało więcej niż 21 rozdziałów, w związku z tym no nie jest jakimś znanym mangaką, ale być może właśnie to będzie jego tytuł, który go rozsławi.
Czyli pan jest świeżakiem na rynku. Ale miejmy nadzieję, że tak się stanie.
No i może właśnie przejdźmy teraz do samej fabuły. ShirØ, może w trzech słowach powiesz, o czym jest Spy X Family.
Mała recenzyjka. Jest to historia młodego ninja, który... <laughs>
Który bardzo chce zostać Hokage, tak bardzo mocno, tak bardzo, bardzo, że maluje twarze <laughs> jakimiś farbami.
Hokage! Tak mocno! <laughs>
Bo tak robią Hokage, dattebayo!
A teraz tak robią... Goddammit. Że nie odbiegajmy zbyt daleko w tym żarcie, tylko zajmijmy się tytułem, <laughs> okej?
Okej.
Więc Spy X Family, tak jak sam tytuł mówi, jest o rodzinie <laughs> i tajnym agencie.
Okay.
<laughs> Szpiegu. I to jest prawda. I to jest prawda.
Tak. Jaki niesamowicie informacyjny tytuł. Po prostu wszystko widać jak na dłoni.
Wszystko widać jak na dłoni. Fabuła zaczyna się od przedstawienia nam świata. Wiemy, że to nie jest nasz świat. Wiemy, że to jest świat wykreowany, bo pokazali kontynent. Kontynenty są dość podobne do kontynentów rzeczywistych, ale na przykład kraje nazywają się w zupełnie inny sposób i w tym oto świecie żyje sobie nasz tajny agent, który jest jednym z fajniejszych, lepszych agentów.
Ale tu tylko wspomnę, świat jest jakby alternatywny, natomiast jakby jest adekwatny do współczesności. Jakby dzieje się w współczesności, mamy wszystko technologii.
Tak, tak! Znaczy współczesności?
Albo prawie współczesności, no.
No powiedzmy, że XX wiek, ale nie XXI.
No ale mamy takie rzeczy jak no mamy takie rzeczy jak samochody, telefony i tak dalej.
No nie mamy smartfonów.
Nie mamy smartfonów?
No nie widziałem.
<laughs> No dobra. No ale no powiedzmy, że plus minus.
Ale samochody też są starszej marki, poza tym ten agent też.
Okej, no dobra, no to może...
Gazety jeszcze rozdają. Powiedziałbym bardziej że zeszły wiek.
Okej, no to powiedzmy, że nie... No to okej, powiedzmy. No ale mimo wszystko jakby to nie jest jakiś świat fantasy.
To nie jest świat fantastyczny, o to chodzi.
No, tak.
Znaczy, jest to inny świat, ale to nie jest świat fantastyczny, jest oparty bardzo na naszym świecie. No i w tym świecie, tak jak już mówiłem, ale Mateusz mi przerwał, <laughs> mamy naszego agenta, który jest...
Przepraszam.
Ciężko powiedzieć, żeby agent... Szpiega, który gdyby można było użyć słowa jest znanym agentem, <laughs> to byłby znanym agentem, ale agenci wiążą się z tego, że nie są, znaczy szpiedzy, wiążą się z tego,
Jest cenionym. Cenionym szpiegiem.
że nie są znani, więc jest bardzo nieznanym szpiegiem, który jest bardzo ceniony przez swoich zleceniodawców. Dobrze to ująłem?
Tak. No czyli przez rząd tak naprawdę, nie?
Czyli przez rząd.
Kraju, dla którego akurat pracuje.
Ponieważ z tego, co pamiętam, było mówione, że jego efektywność jest bardzo bliska 100 i większość misji miał zazwyczaj wypełnionych.
Tak, no tam bardzo dobrze zmienia tożsamość, jakby zna się na charakteryzacji bardzo dobrze, jest w stanie jakby wcielać się w inne osoby i w ten sposób tak, i jest też sprawny fizycznie.
I radzi sobie w walce.
No to jest to taki typowy szpieg, agent, jakby wyobrażacie sobie z filmów szpiegowskich, który tu trochę postrzela, tu skoczy z budynku, tu tam się za kogoś przebierze,
No i powiedzmy, że na samym początku naszej historii ten szpieg dostaje misję, która jest trochę misją bullshitową, <laughs> ale to już nieważne.
no to zaczyna się komedia po prostu.
To zaczyna się komedia, tak. Ponieważ nasz szpieg musi zinfiltrować pewną szkołę w poszukiwaniu swojego celu, ale ten cel właśnie pojawia się tylko w tej szkole i tylko na zebraniach rodzicielskich.
Tak, jest jakiś tam znany polityk, czy tam ktoś tam, to już nie jest ważne, który nigdy nie wychodzi z domu, który jest bardzo strzeżony i tylko wychodzi z domu, żeby przyjść na zebrania swojego syna rodzicielskie.
Więc jego misją jest założenie rodziny, żeby na takie zebrania rodzicielskie chodzić.
Więc tam trzeba go zaatakować. Dokładnie tak, żeby znaleźć się w tym samym miejscu, co jego cel.
I tak, i to jest właściwie całość zarysu fabularnego, powiedzmy, który możemy wam przedstawić.
I tu sprawa się komplikuje.
Może przejdźmy jeszcze do postaci oczywiście.
Mi się wydaje, że o trzech pierwszych chapterach możemy mówić na spokojnie, o dalszych tylko...
Nie chodzi mi o to, że jakby w ogóle nie ma potrzeby. Jakby on musi założyć tą rodzinę i...
Tak, ale chciałbym jednak powiedzieć o specyfikacji tej rodziny, dlatego trzy pierwsze chaptery...
No tak, oczywiście, oczywiście. Oczywiście, ale już jakby nie musimy nawet mówić, jak się spotkali i tak dalej, tylko o samych postaciach.
Tak.
Bo właśnie mamy tych trzech członków rodziny.
Mhm.
Tak mam.
<coughs> I każdy z nich jest wyjątkowy. Nie, to nie jest ważne, że tylko jeden z nich jest szpiegiem, ale jest ważna też cała reszta drużyny, rodziny.
Bo właśnie mogło nam się wydawać, tak, początkowo nam się wydaje, że po prostu będzie tak, że ten szpieg będzie miał rodzinę i będzie przed nimi ukrywał, że jest szpiegiem, a ta rodzina będzie, nie wiem, czasami coś podejrzewać, czasami nie.
Ale nie, jest to znacznie ciekawsze, niż wam się wydaje, bo
Najpierw dostaje córkę, znaczy dostaje, adoptuje sobie tak, adoptuje sobie córkę całkiem legalnie nawet, ze sierocińca, powiedzmy takiego szemranego, ale okej.
dostaje, adoptuje. Nielegalnie jest w papierach, że mają od zeszłego związku, ale...
Okej, ale no ma córkę i co się dzieje z tą córką?
<laughs> Ma, tak.
No, ona jest esperem, co oznacza, że umie czytać w myślach. To jest to, do czego nawiązywaliśmy w naszym sketchu. To znaczy ona praktycznie od samego początku wie, że jej ojciec jest agentem, bo ten ojciec sobie o tym myśli, że o, muszę wypełnić misję, oczywiście.
O, albo kod do tego sejfu to 2784, a wtedy Ania, bo tak nazywa się nasza mała koleżanka, twierdzi: o, mogę pobawić się gadżetami tatusia.
Tak, Ania, mała Ania. Dokładnie, jakby nie zrozumcie nas źle, ten ojciec <coughs> idealnie jakby gra swoją rolę, w ogóle się jakby nie zdradza z tym, że jest szpiegiem, ale ona po prostu ale ona czyta w jego myślach, więc po prostu wie o nim wszystko.
<laughs> Tak, on, córka teoretycznie nic nie wie. Tak, i żeby wam się nie wydawało, że to jest dziwne, że mu nie powiedziała, to dla tej córki to ona była jakby badana, powiedzmy, laboratoryjnie, tak?
Mhm.
I dla niej było wpajane, żeby nikomu nigdy nie mówić o tej zdolności i wie na pewno na ten temat, że przez tą zdolność może mieć problemy, jak ktoś się dowie. Poza tym, gdyby powiedziała ojcu, że wie, że na przykład jest szpiegiem, to jakby jego misja na początku już wchodzi na panewkę, nie?
Poza tym, no właśnie, bo ona jakby bardzo jej zależy, żeby mieć tą rodzinę. Ona jakby czuje potrzebę bycia kochaną, chce mieć tego ojca i chce mieć potem też tą matkę. Więc ona na przykład czytając te myśli wykorzystuje to do tego, żeby jakby bardziej się przypodobać temu ojcu, żeby na przykład zachowywać się w sposób, który on chciałby zobaczyć, żeby on jej przypadkiem nie porzucił, nie?
Tak. Mhm.
I to też jest jakby urocze na swój sposób, oglądanie, jak ona bardzo chce mieć tą rodzinę. No i jest to w ogóle źródłem wielu gagów, kiedy na przykład... No, to może bardziej z tą matką, może przejdźmy jeszcze do matki, zanim przejdziemy do gagów.
Tak.
Matka jest kim?
<laughs> Już tak z mostu prosto?
No jest na ekranie, jest zabójcą. <laughs>
<laughs>
Jest takim, w stylu takim mocno japońskim, sztretuje ludzi kunajami na lewo i prawo.
No. <laughs>
Jest mordercą po prostu.
I poznaje się w pralni. <laughs>
Nie w pralni, tylko u krawca tam, czy ubranie tam szyli.
A, no, coś takiego. <laughs> Powiedzmy, że coś z ubraniami pamiętałem.
Tak, i ona jest, no ona właśnie jest też płatnym zabójcą i też nikomu nie mówi.
No i w sumie zeszli się przez córkę.
Zresztą, tak. Znaczy mieli po prostu podobnej, już nie chcemy dokładnie mówić, ale im obu było na rękę mieć partnera w tej chwili, jakby z przyczyn publicznych, jakby no on chciał mieć żonę, żeby jakby stworzyć tą rodzinę.
Cel. Podobny cel.
Ona też jakby prywatnie chciała jakby móc powiedzieć innym tak, że ma chłopaka, żeby się od niej odczepili.
Chciała na jakąś imprezkę tam iść. Dla par.
Więc jakby ze sobą się zeszli, oboje zdając sobie sprawę, że to jest fałszywe małżeństwo, ale po prostu było im to na rękę.
Mhm.
I oczywiście oboje się nie przyznali do tego, że są no, jeden szpiegiem, a drugi zabójcą.
Jedno zabójcą, drugi zabójcą.
Natomiast Ania wie o wszystkim.
Jedyna osoba, która wie wszystko, to Ania, dokładnie.
I no są też na przykład świetne gagi, kiedy na przykład sobie ta matka myśli, o, dzisiaj tam zaszletuję go coś tam, a ta Ania idzie i tylko tak się poci. <laughs> I taki poker face.
<laughs>
I bardzo uważa, żeby przed kimś zostać zabitą albo coś w tym stylu. I jej reakcje są świetne po prostu na to, bo oni mają często właśnie takie myśli niebezpieczne.
Związane ze swoim zawodem, no.
Tak, że muszę tam, nie wiem, załatwić go przed północą, żeby coś tam, a ona no po prostu musi jakby słuchać tego, nie?
<laughs>
A mimo wszystko chce mieć tą szczęśliwą rodzinę.
Tak, i
I to mnóstwo świetnych, śmiesznych scen tworzy.
jest jakby ich takim aniołem stróżem, który pomaga im.
Tak, pomaga im, bo też na przykład słyszy myśli innych, więc kiedy na przykład szpieg chce kogoś znaleźć, no to ona może go znaleźć dużo szybciej i efektywniej za pomocą przeszukiwania jakby umysłów.
Tak. I prawdopodobnie zostanie to też wykorzystane dla pomocy na zabójcych zleceniach.
Mamusiu, mamusiu, ja słyszę, że on mówi, że jeszcze żyje, że będzie udawał, że nie żyje, żeby... Ty jeszcze go dobij, mamusiu. <laughs>
Ja jestem pewien w 100%. To by się przydało Dio, kiedy Jotaro leży na ziemi.
Tak, ten Jotaro jeszcze rusza paluszkiem. Mamusiu, <laughs> ty go weź dojeb.
<laughs>
<laughs> On planuje zemstę.
Ale wiesz co? Ja ci powiem, że tego jeszcze nie było w mandze, ale jestem stuprocentowo pewny, że będzie kiedyś moment przesłuchania kogoś.
Tak, że on chyba jeszcze kłamie.
I ona tam będzie siedzieć. <laughs> On będzie tam siedzieć na tej ławce. Bo na razie mamy moment fabularny taki, gdzie nikt nie wie poza Anią, kto jest kim.
Tak, oni wszyscy... A też nikt nie wie oczywiście, że Ania jest tym esperem.
Esperem.
Jakby każdy z nich trzyma ten swój sekret.
Tak, że każdy ma swój sekret jakby trzymany przy sobie, ale wydaje mi się, że wraz z rozwojem fabuły może to wyciec i gagi mogą przejść zupełnie na inny poziom, gdzie ich moc współpracy będzie lepiej wykorzystywana właśnie na przykład przy takim przesłuchaniu kogoś, nie? I co, córeczko? Co pomyślał ten pan <laughs> w tym stylu, nie?
Tak, już sobie wyobrażam, że wiesz, taka jakby on przesłuchuje kogoś i ma taką jakby rysowaną straszną twarz, tak. Ja doskonale będę wiedział, kiedy kłamiesz.
<laughs> Ty będziesz go.
On tak patrzy, jaki kozak! A mówię, a właściwie nie ja, tylko ona. I taka mega radosna dziewczynka, wiesz, z jakimiś kwiatkami w tle czy coś.
No, to może być świetne.
No właśnie, ja mam bardzo taką nadzieję, że w przyszłości, na przykład, no może nie od razu, ale na przykład po 50 rozdziałach, coś takiego, te tajemnice wyjdą na jaw. I na przykład może uda im się na przykład zabić ten cel, albo jakoś rozwiązać ten arc ze szkołą.
Mhm.
I na przykład dostaną jakieś nowe zlecenia, które już będą brać wspólnie, jako jakby rodzina.
O.
I coś takiego jak było w Inamocnych na przykład, nie? Że oni wszyscy jakby, taka rodzina, może nie z supermocami, ale no w sumie nawet no z takimi jakimiś specjalnymi zdolnościami rozwiązuje właśnie jakieś sprawy wspólnie.
Nie oglądałem drugiej części.
No i moim zdaniem to jest super jakby fabuła do rozwijania. No, chciałbym, żeby to nie było tak, że będzie tkwiło w tym miejscu i przez całe życie będą wzajemnie jakby ukrywać swoje tożsamości przed sobą.
To może się ciekawie rozwinąć.
No zobaczymy.
Więc oczekujemy dużo po tej mandze i miejmy nadzieję, że się nie zawiedzie.
Tak. Zaczyna się bardzo dobrze.
5 chapterów, które macie teraz dostępne na Manga Plusie, gorąco polecam zapoznać się.
To, co jeszcze mogę powiedzieć, to to, że jest bardzo dobre wyczucie timingu. Jakby autor świetnie wie, w którym momencie jakby złamać fabułę żartem, a w którym może, nie chcę powiedzieć poważnych, ale jakby takie bardziej ekspozycyjne sceny. Jakby w których momentach właśnie zagrać tą Anią, która jest w sumie najfajniejszym elementem tego wszystkiego. Jakby gagi jakby opierają się na Ani tak naprawdę najśmieszniejsze.
Mhm.
No i fajne jest to wyczucie tempa po prostu, nie? Kiedy jakby zaskoczyć widza, kiedy jakby czytelnika właściwie, kiedy jakby sprawić, żeby... Mówiliśmy właśnie, że na przykład, nie wiem, w tym Pokémon Go jakby widzieliśmy, jak zakończą się sceny, kto jest dobry, kto jest zły. W Spy x Family są takie sceny, że na przykład...
Pokémon Go, Detektyw Pikachu.
Boże, Detektyw Pikachu. Tak, oczywiście, że o to mi chodziło, już tutaj mi się pokreśliło. Detektyw Pikachu. Tak, tutaj na przykład podczas piątego chapteru były takie momenty, że na przykład mi się wydawało, nie byłem pewny, czy na przykład dane postacie pozytywnie zareagują na bohaterów, czy negatywnie, czy się zezłoszczą, czy uśmiechną.
To szczególnie było widać w ostatnim chapterze.
Tak, tak. Więc jakby trzyma w napięciu. No jest bardzo fajne. No jeżeli ktoś właśnie lubi trochę lżejsze klimaty, komedię, no też trochę jest jakby tej akcji, nie? Kiedy czy to ten właśnie ojciec, czy ta matka załatwiają jakby swoje sprawy z robotą.
No. Wątków detektywistycznych już na start jest więcej niż w Detektywie Pikachu, <laughs> więc...
Jeżeli jesteście rozczarowani niskim poziomem detektywa Pikachu, polecamy zajrzeć do Spy x Family.
Więc in plus! In plus! A co by było, gdyby ustawić tego detektywa Pikachu w tym świecie? No przecież czy to by nie było idealne? Czy to nie byłoby genialne?
<laughs> Także nie wiem, co więcej możemy powiedzieć.
<coughs> Byłoby.
No po prostu polecamy. To jest taka nasza kolejna polecajka. Tak było z Neverlandem. Polecaliśmy zapoznać się z tym tytułem. Teraz polecam.
Okazało się sukcesem, więc miejmy nadzieję, że Spy x Family też okaże się sukcesem.
Teraz polecamy, tak. Jeżeli chcecie być na bieżąco z anime, które wychodzą w 2022 roku, to polecamy <laughs>
<laughs> Polecamy zacząć ten.
sezon jesień 2022 Spy x Family.
Nawet jeśli nie, jak coś długiego, to 12 odcinków dostanie na pewno.
<laughs> Wielki hit. No trochę na zasadzie Kaguya-sama, nie? Bo to jest jakby, trochę to porównał do Kaguya-sama. Jeżeli wam się podobało Kaguya-sama, to też wam myślę, że się podobać, bo też jest jakby gagi, które są oparte na takich myślach i jakby troszeczkę grach psychologicznych, gdzie oni coś ukrywają. No to nie jest do końca to samo, ale jakby no mogę jakby stwierdzić.
Dokładnie. A pan Esper jest chiką. <laughs>
<laughs> Ania jest Chico.
No, Ania, no, pani Esper.
Mogę stwierdzić, że no, że to jest jakby podobny poziom jakby komedii i śmieszności, więc jak was śmieszyły tamte żarty, to te pewnie też.
Tyle z takiej drobnej recenzji.
Dajcie znać, jeżeli postanowicie to przeczytać, to dajcie znać. Teraz jeszcze jest dobry moment, żeby nadgonić, bo jeszcze na Manga Plus są wszystkie rozdziały, które są...
A później będą znikać.
A warto powiedzieć, że tłumaczenie na Manga Plus jest dużo lepsze niż na większości skanlacji, więc jeżeli znacie angielski, bo to jest niestety tylko po angielsku i hiszpańsku, <laughs> więc, ale chyba Spy x Family nie jest jeszcze po hiszpańsku, jest tylko po angielsku, więc jeżeli znacie w miarę angielski, to bardzo wam polecam się poznać.
Albo chcecie się nauczyć, to też jest fajny sposób na trening języka angielskiego.
Tak, a przez to, że ten angielski nie jest łamany, lepiej się uczyć angielskiego właśnie z oficjalnego wydania niż ze skanlacji, gdzie często ten angielski jest dziwny, bo jest na przykład tłumaczony dosłownie z japońskiego, nie?
Z translate'em sobie wpisujecie słowa, których nie znacie.
I czy coś w tym rodzaju, więc
Więc polecamy bardzo. Dajcie znać w komentarzu, czy was przekonaliśmy do oglądania, albo jak przeczytaliście, to jak wam się podoba seria.
czytania. Chciałbym pochwalić ShirØ, że przez cały odcinek ani razu nie powiedział Spy x Hunter, co mu się zdarza na co dzień w rozmowach, tak mniej więcej za każdym razem.
I zepsułeś wszystko, wiesz co? I wszystko zepsułeś.
Więc jestem bardzo zadowolony, że nie pojawił się Spy x Hunter ani razu.
Więc zostawcie, tak jak powiedziałem, informacje na temat, dlaczego Mateusz jest głupi i jest guburem.
<laughs> Dobra robota.
Lajka, subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się w kolejnym materiale.
Ja powiem tak, jest lepszy od Overlorda, jest lepszy od Overlorda.
Cześć, na razie.
<laughs>
Pa.
Tak, cześć.
Nie jest lepszy od Overlorda.